Śmieci stają się problemem. Mieszkańcy gminy Kolonowskie są na szarym końcu, jeśli chodzi o poprawne segregowanie odpadów. Głównie chodzi o pojemniki na śmieci zmieszane. Można w nich znaleźć najwięcej niepożądanych przedmiotów.
Segregacja polega na tym, że w tym czarnym kuble ze zmieszanymi powinno być maksymalnie wagowo tyle samo, ile w tych wszystkich pozostałych workach. U nas się okazuje, że w tym czarnym ląduje znacznie więcej śmieci, a więc tylko 28% wagowo, nie objętościowo, mamy w tych śmieciach wysortowanych.
Gmina Kolonowskie przeprowadziła w tym temacie ankietę z mieszkańcami.
Jakie są motywatory dla ludzi, jeśli chodzi o gospodarkę odpadami? Co sprawia, że będą je segregować? Co sprawia, że nie będą ich palić w piecu na przykład? I co ich motywuje do segregowania? I przede wszystkim to, w jaki sposób można ich poinformować, jak to zrobić lepiej. Bardzo wiele osób odpowiedziało na pytania otwarte. A to tak naprawdę w ankietach jest najfajniejsze, że nie tylko wybór odpowiedzi z tych pytań zamkniętych, ale faktycznie ludzie się postarali i myślę, że część tych rozwiązań na pewno weźmiemy pod uwagę.
Jak poprawnie segregować odpady? Do tego może posłużyć specjalna aplikacja na stronie Czystego Regionu. Warto być czujnym i zwracać uwagę na to, co ląduje w śmietniku. Niestety nieposłuszeństwo może być kosztowne.
Te sortowanie ma naprawdę również duży wpływ później na koszty, a więc wszyscy później narzekają, że koszty są duże, ale można w bardzo prosty sposób przyczynić się do zmniejszenia kosztów, po prostu lepiej sortując. Na gminę taką, która nie spełnia tych wskaźników, może być nałożona kara.
Ankieta przeprowadzona przez gminę może znaleźć rozwiązanie problemu. Być może konieczne będzie zastosowanie sankcji lub instalacja ukrytych kamer w miejscach narażonych na nielegalne wyrzucanie odpadów.